Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na pięknej, gościnnej ziemi kaszubskiej. Znajdujemy się w pięknej miejscowości w Osłoninie. Proszę Państwa, na wstępie chciałem Państwu podziękować za życzenia, za gratulacje. Ja również Państwa pozdrawiam i chciałem Państwu powiedzieć, że to będą takie programy cykliczne. Będziemy co tydzień spotykali się z Państwem. Ja również Państwa bardzo serdecznie pozdrawiam. A dzisiaj ja dla Państwa ugotuję jedną z najstarszych takich tradycyjnych, regionalnych, kaszubskich zup, jaką jest kwasnô zupa, czyli kwaśna zupa na maślance, z maślanką. Proszę Państwa, bardzo smaczna jest ta kuchnia regionalna kaszubska. Szczególnie mamy dużo ryb. Jesteśmy nad Zatoką Pucką, gdzie rybacy od wielu, wielu lat z pokolenia na pokolenie łowili ryby. Tutaj, jak legenda głosi, na osadzie Bek, obecnie rezerwat przyrody, prawie 200 hektarów mamy rezerwatu Beka. Skąd się wzięła nazwa Beka? Otóż beka jest to takie narzędzie, ohydne narzędzie do połowu fok, bo tutaj przecież trudniono się, tutaj mieszkali łowcy fok, zajmowali się łowieniem nie tylko ryb, ale łowili też i foki. I to narzędzie jest to taka siekiera z takim ostrzem, gdzie wbijano w głowę foki, wbijano to ostrze i łowiono. W ten sposób pozyskiwano mięso, pozyskiwano skóry, ale pozyskiwano też tran do oświetlania pomieszczeń gospodarskich. Proszę Państwa, kwasnô zupa. Co potrzeba, żeby ugotować kwasnô zupa? Skoro kwasnô zupa, to maślanka, taka naturalna maślanka, którą kupiłem od gospodarza. Teraz gospodarze sprzedają swoje płody rolne, swoje wyroby, jak masło, jajka, maślankę. Maślanka taka tradycyjna, kaszubska od gospodarza, kwasnô zupa. Potrzebne są warzywka, czyli włoszczyzna, marchew, pietruszka, seler, ziele angielskie, liściek laurowy, lëstk bòbkòwi, jak më gôdómë pò kaszëbskù, i przede wszystkim śledź solony. Śledź solony nasz bałtycki. Proszę Państwa, ja sam solę sobie śledzie solone. Ten śledź posolony był w październiku w ubiegłym roku. Dziś mamy kwiecień, koniec kwietnia. A on jeszcze w solance poleży z 2-3 miesiące.
Otóż śledzie, takie dorodne, duże śledzie, trzeba najpierw odgłowić. Nie odcinamy głowy. Nie solimy śledzi bez głów, bo on się nam szybko stranuje. Czyli z głową, tylko odgardlamy. Musimy przeciąć gardło, wyciągnąć taką flaczkę, bo ona jest od krwi. Trzeba opłukać śledzie i wtedy robimy solankę tak mocną, najlepszą jest gruba sól i musimy robić taką mocną solankę, tyle sypać soli do wody, mieszając, aż nam surowe jajko popłynie. To jajko musi pływać. I wtedy te śledzie pół roku spokojnie poleżą nam w tej solance. I proszę Państwa, co miesiąc zlewamy tą solankę, robimy na nowo, robimy solankę świeżą. I proszę Państwa, śledzie, ja już ściągnąłem skórkę ze śledzi, o, teraz jak my chcemy sobie, odkrajamy główkę, ona już nam nie będzie potrzebna. Brzuszek odcinamy. O. I one są niewymoczone, można je najpierw wymoczyć. To jest ikra. Ikrę wyrzucamy, ale ikry nie wyrzucano. Z tej ikry cebulkę smażono na patelni i tą ikrę krojoną kroili na kawałeczki kaszubi, dodawali mąkę i robiono taki sos właśnie z ikry z solonych śledzi. Nic się nie marnowało. O, i proszę Państwa, ta skórka jest jak papier pergaminowy. O, elegancko ściągamy tą skórkę ze śledzia. Ale tą ześmaka. Bardzo szybko można ściągnąć tą skórę. O, za jednym pociągnięciem. Ściągamy skórę. Tak, o, i już jest śledź ściągnięta skórka. Już pokroiłem na kawałki. Proszę Państwa, na sam koniec dajemy dwa żółtka. No powiedzmy, jest to porcja na 4 osoby. Można gotować ziemniaki osobno, ale my, no niestety w takich warunkach dzisiaj pracujemy, że ja już ziemniaki dam do środka. To już się ugotowało. I teraz Państwu pokażę, to już jest ugotowane. Trochę nam dzisiaj wiaterek przeszkodził, ale są warzywka, są już ugotowane ziemniaki. Cebulkę jeszcze dodajemy, seler i por. Por kroimy też na kawałeczki. Proszę Państwa, mam tutaj śmietankę. O, taką 18%. Leję do tego garnuszka.
To odstawiamy. Leję maślankę, no skoro 4 porcje. Dla starzych chłopów, jak Kaszëbi gadają. Do tej śmietanki leję maślankę i dodaję dwa żółtka jajek, plum do środka i to muszę pobełtać, żeby nam się te żółtka ładnie rozrobiły w tym. Musi być taka pożywna, dlatego dajemy żółtka do środka, no ma lepszy smak. Tak. <laughs> I teraz, proszę Państwa, żeby nam się grudki nie zrobiły, to musimy to schartować, czyli wrzątek lejemy do tej maślanki i do śmietanki. O, lejemy. Tak. Jeszcze trochę. Teraz nam się chyba grudki nie zrobią. I teraz najważniejszy moment. Niektórzy dają mąkę, ale ja mąki nie używam. Mąka to jest taki klizder, jak po kaszubsku mówią, że klei się. To nie powinno być. No niektórzy lubią. O, i teraz mieszając, dodajemy do garnka. O, i proszę Państwa, zupa. Jedna z najstarszych zup kaszubskich, kwasny zypa. Proszę Państwa, można też sobie zrobić żurek. Wtedy gotujemy z tymi warzywkami, gotujemy białą kiełbaskę, musimy gotować. Wszystkie produkty dajemy tak jak do kwasnej zupy. Wszystko dajemy to samo. Tylko na sam koniec dodajemy majeranek i tą kiełbasę, białą kiełbasę ugotowaną w całości, bo tak nie pokroimy. Wyciągamy z tego wrzątku, kroimy na kawałeczki, dodajemy do tej zupy jeszcze boczek podsmażony, możemy jajko i mamy, proszę Państwa, jeżeli ktoś lubi kwasny zypa, to je ze śledziem. Jeżeli ktoś chce sobie zrobić żurek taki kaszubski, to dodajemy majeranku, białą kiełbasę, podsmażony boczek z cebulką do tej zupy i żyć nie umierać, jak gadają Kaszëbi. Proszę Państwa, po tamtej stronie Zatoki Puckiej rozciąga się pięknie Półwysep Helski. Tutaj mamy, gdybyśmy tak płynęli na wprost, to dopłyniemy do Swarzewa, gdzie mamy piękne sanktuarium Królowej Polskiego Morza. To jest moja parafia, ja mieszkam w Gnieżdżewie.
Na Półwyspie Helskim prosto dopłynęlibyśmy do Kuźnicy, nieco w prawo Jastarnia, no już samego cypla na Helu nie zobaczymy. I tam na Półwyspie mieszkają głównie rybacy, już teraz już nie, te rodziny rybackie, to rybołówstwo już właściwie się tak nie zachowało jak dawniej, to rybołówstwo zatokowe, tu było bardzo wielu rybaków mieszkało i oni trudnili się rybołówstwem, a gospodynie gotowały właśnie takie zupy. Proszę Państwa, proszę nie dopuścić do wrzenia teraz. Ona jest już gotowa, ta zupa. My za chwilę spróbujemy. Ja uwielbiam i u mnie 3 razy w miesiącu musi być kwasny zypa, a dzisiaj mamy piątek, to musi być slidz solony. I niektórzy Kaszubi mówią, slidz je dość drodzi, ale to picie je jeść drogszi, bo się chce pić po śledziu solonym, czyli to picie kosztuje jeszcze więcej niż ten śledź, czyli ten śledź nie jest taki drogi, to picie jest drogie. Proszę Państwa, piękne piosenki, legendy kaszubskie powstają o pracy rybaków. Jest taka piosenka: hej morze, morze, libetni morze, hej morze, morze, kochane morze, gdzie twoje granice, gdzie twój koniec? Skąd się twoja siła bierze? Hej morze, morze, libetni morze, ciemuj so zibiś, w cik dreziś. Czasami się morze kołysze, czasami drży. Skąd kaś so twoja moc bierze? Skąd się twoja siła bierze? Ci nama dyś na strąd swój dąc. I to tak, ej morze, morze, libetni morze, gdzie twoje grance, gdzie twój kąc? Skąd kaś so twoja wielka moc bierze, cię nama dyś na strąd swój dąc. Proszę Państwa, piękne piosenki kaszubskie, a zupka już gotowa. Gotujcie sobie taką zupę. Ona jest bardzo zdrowa i bardzo pożywna. Ja sobie już wezmę śledzika. Uwielbiam śledzie solone. Niektórzy kroją sobie na kawałki i dodają do zupy. Ja tutaj mam kilku gości, pozdrawiam Was. Za chwilę zaproszę Was i będziemy sobie spożywali zupkę. Ja już sobie leję, bo nie mogę się doczekać. Tak. Ale to jeszcze nie wszystko. Tu jest pietruszka i koper. Po kaszubsku na koper mówi się dyl. O. Dodaję sobie dyl. Zupka.
Bardzo dobra. Nic dodać, nic ująć. Proszę Państwa, mamy dużo spacerowiczów tutaj na Bece w Osłoninie i na pewno Państwo jesteście głodni. Także serdecznie Państwa zapraszam na kwaśną zupę. Proszę bardzo. Smacznego, proszę łyżki.
Dziękuję bardzo.
Bierzemy śledzika, tylko śledzie są solone i to się je taką zupę, kwaśną zupę ze śledziem solonym. Zupa na maślance. Tak jak dawniej. Smacznego, bo się przeżegnę.
Smaczno, dziękuję. Bardzo dobra.
Państwo z Pogórza, pan z Rumi. Śledzie nasze kaszubskie, solone.
Idealna. Po przejażdżce rowerowej to naprawdę coś dobrego.
Na zdrowie. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na przyszły tydzień. Na przyszły tydzień będę robił cukierki mojej babci, jak babcia robiła cukierki. Będzie to program też kulinarny dla dzieci. Serdecznie Państwa pozdrawiam i zapraszam na przyszły tydzień. Spotkamy się w kolejnym programie. Wszystkiego dobrego i błozie przezięgle, jak gadają Kasiebi.